Clean is good, sanitized is better.
Zaczęliśmy badaniami w zeszłym tygodniu, krótkim meetingiem, z każdym trzeba było odbyć krótką rozmowę. Dzisiaj rozpoczynamy od, na wysokich obrotach, od dwa treningi dziennie, do tego dochodzą gry sparingowe w środę i w sobotę, kilka turniejów. Mamy zaplanowane gry też z Ekstraklasą, wymagający rywale, jeden turniej u nas, także standardowo od tego siódmego te sześć, siedem, może osiem tygodni, zależy kiedy liga wystartuje, bo tego jeszcze nie wiemy, ale myślę, że to jest wystarczający czas, żeby się przygotować. Większość z tych chłopaków, trzeba wiedzieć, że też świadomość tych graczy jest coraz większa z każdym rokiem i większość z nich nie ma martwego okresu przygo- przygotowawczego, znaczy okresu między sezonami i coś ze sobą robi. Na ile są przygotowani, zobaczymy już dzisiaj.
Cel jest taki, żeby się do tych playoffów spokojnie dostać i później tą pierwszą rundę, przynajmniej pierwszą rundę przeskoczyć. Wiadomo, że to są plany dalekosiężne, no bo dopiero zaczynamy przygotowania, ale myślę, że taki, taki cel sobie trzeba postawić.
Na początek to chciałbym, żebyśmy wszyscy w zdrowiu przepracowali okres przygotowawczy i zobaczyli, jak ten zespół się będzie prezentował, ale e, wszyscy wiedzą, że zarówno ja, jak i cały mój sztab oraz zawodnicy, którym to będziemy wpajać od pierwszego treningu, należą do ludzi ambitnych i zapewne musimy sobie stawiać takie krótkofalowe cele. Wiem, że to jest mało oryginalne, ale chciałbym, żebyśmy się znaleźli w play-offach, a co się dalej będzie działo, to zobaczymy.
Rozmawiałem z trenerem, doszliśmy do porozumienia, jest e, fajna grupa e, i myślę, że, że tak jak pan powiedział, no mam coś do udowodnienia w sensie takim, że drużynowo nie skończyłem ostatnio tu sezonu, bo był COVID. E, no i chciałbym, chciałbym pomóc drużynie w osiągnięciu dobrego wyniku.
Ilian, trzymaj sobie tą nogę na ziemi, tą lewą. Ok. I teraz pracujesz. Partner, kocik kroki grzbiet, osiem powtórzeń.
Są to ludzie, z którymi ja bardzo lubię i chciałem pracować i, i na pewno był to warunek pozostania w klubie, bo myślę, że tworzymy zgraną, e, zgrany zespół. E, uważam, że w tym, co robimy, no, nie ma przypadku i stawiamy na ciężką pracę i zawodnicy w zeszłym roku i w poprzednich latach nam w to uwierzyli, zaufali, zrobili ogromny progres. Każdy z nich gra w lepszym bądź bogatszym klubie i z tego się też trzeba cieszyć.